Cześć, tu, cześć, tu monsterZuzka i dziś będę grała na yy, trybie jednoosobowym Minecrafta. To jest mój pierwszy filmik. Czekajcie chwilę. Włącz. Już mam mój świat. To jest mój domek. Zaraz wam pokażę, co ja tu mam. Tu mam takie rzeczy. Więc idę na dwór. Okej. To jest moja sadzonka, która jeszcze nie urosła. Ta meduza sobie tu pływa. Nie wiem, czy ją widać. O, tu płynie. Wiem, że nie da się bić meduz, ale można... A nie da się. Zniknęła. Nie wiem, czemu tu... Nie wiem. Jest pająk. Co to takiego? Poczekaj. Już jestem. Co to takiego jest? Torbiel z... Nie wiem, co to jest. Muszę iść bić jeszcze jedną tą meduzę. Ale najpierw to potrzebuję iść bić kurczaka. Bo... Czekajcie, bo to chyba nie jest do jedzenia. Torbiel z atramentem, więc jak to zrobię tak? Nie wiem, do czego to służy. Muszę iść bić kurczaka. Sorry, że na jednoosobowym, no ale ja nie lubię grać na wieloosobówce. Znaczy lubię, ale nie mogę. O, muszę sobie zjeść. Jakkolwiek coś zjadłam.
Byle co, ale coś zjadłam. Jest mój domek. Spróbujemy coś w craftingu, spróbować zrobić z pióra. Ale ja sobie zbudowałam ten domek. O, szkielet nas odwiedził. Tu są aż dwa szkielety. O! Mam strzału, ale niestety łuka nie mam. To będzie normalne, że mi się tu będą respić, bo nie mam łuka. Nie, ale mam tylko strzałę. Teraz wam to pokażę. Widzicie? Nie, nie wiem, co, do czego to służy, więc spróbuję coś, o co tu chodzi z tym. Nie, z tego się nic nie robi, więc to zostawię w skrzynce. To, co jest mi na razie niepotrzebne. Takie cuda, kości i strzały. Mm, deski. Mm, patyk. I teraz zrobię sobie miecz. Bo mi się ten już kończy, więc go zostawię. Nie mam siekiery. O, to są te rzeczki. Zrobię sobie jeszcze siekierę. Patrzcie, tak. I zostawię zużytą. Może jeszcze to zostawię. Się w skrzynce nie mieści.
Nawet jak mi się tu zrespi potworek, to a już się ciemno robi, to ja już wolę wejść i czekać, aż mi się tu jakiś zrespi. No mi się tu nie zrespi, bo będę tu miała światło. I jak sobie tu obświetlę, to mi się tu nie zrespił. Nie, jaka jestem głupia. Czekajcie chwilę. Już jestem. Sorki, że to tak długo trwa ten filmik. Ale to nic, bo zaraz się skończy. Więc tak. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze. Czy mam robić takich więcej? No to by było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film był fajny. Pa!